Dzisiaj rozpoczęcie roku. Jestem tutaj przed szkołą, przed technikum kinematograficznym i komputerowym. To właśnie tutaj będę na rozpoczęciu roku szkolnego. Chciałem wszystkim życzyć najlepszego w tym roku, uczniom i nauczycielom w 800 warszawskich szkołach. To prawie 300 tysięcy uczniów i ponad 30 tysięcy nauczycieli. To ich dzień, także wszystkiego dobrego. Czasy oczywiście nie są łatwe, ale my robimy wszystko, żeby pomagać. Dla nas edukacja jest absolutnym priorytetem. Wydajemy na nią ponad 6 miliardów złotych. Dbamy przede wszystkim o dobrostan uczniów, stąd podjąłem decyzję, żeby w każdej warszawskiej szkole był psycholog albo psychiatra. Dbamy o prawa uczniów, stąd powołałem również warszawskiego Rzecznika Praw Uczniów. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Miejmy nadzieję, że z roku na rok jednak sytuacja będzie się poprawiać. Niech to będzie dla Was dobry rok.